Witam miłośników kanału Tajemity. Kiedy słyszymy słowo medium, od razu kojarzy się nam ono z jakimś dziwnym człowiekiem przebywającym w ciemnym pokoju, otoczonym tajemniczymi bibelotami, który dziwnym głosem przemawia do nas często w sposób nadnaturalny. Mówi nam o naszych kłopotach i doradza za pośrednictwem duchów, co mamy zrobić, aby ich uniknąć. Jest to wizja narzucona nam przez wielki kinowy ekran i nieustannie utrwalana przez szklane okienko telewizora. Dzisiaj już przez płaskie ekrany L E D i to w formacie szesnaście na dziewięć. Tymczasem medium zazwyczaj nawet nie wie o tym, że jest medium, czyli człowiekiem posiadającym zdolności pozazmysłowe. Często nawet te zdolności się nie objawiają, tylko są ukryte. Dzięki testom te zdolności można rozniecić, rozdmuchać jak małą iskrę w duże ognisko. W dzisiejszym filmie przedstawimy Wam informacje na temat postrzegania pozazmysłowego na przykładzie człowieka, który zdecydowanie był niezwykle uzdolniony w tym zakresie. W różnych krajach Europy Wschodniej oraz samej Rosji kwitło i kwitnie nadal ogromne zainteresowanie związkami, które łączą hipnozę ze zjawiskami postrzegania pozazmysłowego, tak zwanym szóstym zmysłem. Takie podejście do tego typu spraw wydaje się uzasadnione, gdyż hipnoza sprzyja zjawisku postrzegania pozazmysłowego. Ten obszar ukrytej wiedzy zawsze fascynował pewnego badacza, absolwenta Wydziału Nauk Przyrodniczych Miliana Ryzla, który żywo interesował się zjawiskami paranormalnymi. W czasie, kiedy ojciec Ernetti spoglądał w przeszłość poprzez swój chronowizor, Milian Ryzl, czeski parapsycholog, rozpoczął szeroko zakrojone eksperymenty z hipnozą, traktując ją jako technikę służącą do kształtowania u człowieka zdolności paranormalnych. Milian Ryzl opracował w swoim gabinecie zasady postępowania w procesie kształtowania zdolności paranormalnych przez hipnozę i wziął się do intensywnej pracy. Procedura była długa i złożona. Ochotnicy, którzy zgłaszali się do udziału w eksperymencie, byli szkoleni w rozwijaniu wyobraźni, tak zwanego widzenia oczami duszy. Stopniowo byli wprowadzani w coraz głębsze transy hipnotyczne. W tych transach proszono ich, aby używali swoich zdolności paranormalnych. Zadania do wykonania były różne. W jednym z nich należało rozpoznać przedmioty umieszczone w zalakowanym pudełku.
W trakcie takich eksperymentów Milian Ryzl spotkał Pawła Stepanka. Pavel Stepanek był skromnym człowiekiem. Pracował jako urzędnik bankowy i bardzo interesował się zjawiskami paranormalnymi. Był przekonany, że ludzki umysł potrafi wiele zdziałać na tym polu, ale trzeba go odpowiednio w tym kierunku kształcić i ćwiczyć. W trakcie pierwszego spotkania Ryzl chciał wprowadzić Stepanka w trans hipnotyczny i jak zawsze przed tą czynnością poddał Stepanka badaniom podatności na sugestie. Okazało się, że Stepanek jest mało podatny na hipnozę i po dwóch spotkaniach Ryzl chciał zrezygnować z pomocy Stepanka w badaniach. Zdecydował się jeszcze na trzecią sesję hipnotyczną i stwierdził ze zdziwieniem, że jest ona wielce obiecująca. Ryzl postanowił poddać Stepanka badaniu na odgadywanie kart, rezygnując z hipnozy. Karty do badania były dosyć proste. Prostokątne karty o wymiarach trzy na pięć cali, z jednej strony czarne, z drugiej strony białe, schowane w nieprzezroczystych, matowych, kartonowych kopertach. Ryzl pokazywał kolejne koperty z ukrytymi kartami, prosząc, aby Stepanek opisał, którą stroną leżą do góry karty. Białą czy czarną? Przy czym Ryzl pilnował, by kolejność białych i czarnych kart była losowa. Okazało się, że Stepanek odgadł ponad pięćdziesiąt procent kart. Po kilku tygodniach ćwiczeń obaj panowie byli gotowi do zasadniczych badań. Okazało się, że tym razem badania przyniosły spektakularne wyniki. Na dwieście testów po dziesięć odpowiedzi na każdy Stepanek uzyskał pięćdziesiąt siedem procent trafień. Ryzl już wiedział, że nie jest to przypadek. Doszedł do wniosku, że Stepanek używa swoich zdolności wybiórczo, na co wskazywał wynik pięćdziesięciu siedmiu procent trafień. Określił to jako sporadyczny przypadek sygnału pozazmysłowego, który pojawiał się mniej więcej co siedem odpowiedzi. Stepanek odgadywał trafnie cztery na siedem pytań, a pozostałe trzy trafienia na sześć odpowiedzi wynikały z rachunku prawdopodobieństwa. Ryzl dalej myślał, skoro co siódma odpowiedź jest sygnałem, to pozostałe sześć to szum. A gdyby tak użyć odpowiedniej techniki do wzmocnienia sygnału, wtedy sygnał pozazmysłowy zacznie się sumować i będzie wyraźniejszy na tle szumu. Ryzl szybko opracował technikę, którą nazwał jako doświadczenie z głosowaniem większościowym.
Używając tej techniki Ryzl osiągnął niebywały wynik, gdyż liczba odpowiedzi Stepanka wzrosła z sześćdziesięciu sześciu poprawnych na dziewięćdziesiąt trzy pytania, a więc siedemdziesiąt jeden procent. Ten wynik wskazywał jasno, że nie jest to przypadek. Wyniki Ryzla były tak niezwykłe, że szybko wzbudziły zainteresowanie zachodnich naukowców i już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku odwiedza Ryzla w Pradze Gaiter Pratt z Laboratorium Parapsychologii Uniwersytetu Duke w Północnej Karolinie. Jako starannie wykształcony badacz skrupulatnie podszedł do analizy procedury badawczej Ryzla. Stepanek z dwóch tysięcy pytań poprawnie odpowiedział na tysiąc sto trzydzieści trzy, co oznaczało pięćdziesiąt sześć przecinek sześć trafień. Pratt był zdumiony. Ryzl uważał, że skoro głosowanie większościowe przy dziesięciu pytaniach o każdą kartę podniosło trafienia do siedemdziesięciu jeden procent, to głosowanie większościowe przy jeszcze większej liczbie pytań powinno dać jeszcze lepsze wyniki. Przedstawił więc Stepankowi piętnaście kart dosłownie setki razy pod rząd. Pod koniec doświadczenia Stepanek odgadł prawie wszystkie karty. Było to sto procent sukcesu. Przy czym szansa, że nie był to przypadek, wynosiła według obliczeń Ryzla trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem milionów do jednego. W miarę postępu badań Ryzl zauważył, że Stepanek konsekwentnie podaje tą samą odpowiedź, gdy widzi określoną kopertę. Czyżby były na niej jakieś zadrapania, plamki, które zwracały uwagę Stepanka? Czy fakt, że skupiał się na kopertach, przeszkadzał mu w wykorzystaniu swoich zdolności paranormalnych do odgadywania kart? Aby wykluczyć taką możliwość, Ryzl i Pratt zmienili procedurę badania. Koperty włożono do okładek. Liczono na to, że teraz Stepanek, nie widząc kopert, skutecznie użyje swoich zdolności paranormalnych. Jednak Stepanek nadal podawał takie same odpowiedzi przy tych samych kopertach, co dało do myślenia, że jego zdolności odgadywania kart przesunęły się na koperty. Gdy zmieniono porządek kopert w zestawie okładek, Stepanek nadal podawał te same odpowiedzi dla tych samych kopert. Stepankowi wydawało się, że używa swoich zdolności do odgadywania kart, ale tak naprawdę odgadywał koperty. Aby ostatecznie rozwiązać wątpliwości co do fenomenu Stepanka, Pratt ściągnął do Pragi Bloma, słynnego naukowca z Amsterdamu. Badania się potwierdziły. Fenomen Stepanka i jego wyniki były powtarzalne. W końcowych fazach eksperymentów koperty były już przykrywane specjalnymi futerałami wyłożonymi od środka watą i starannie ważone. Jednak to nie sprawiało Stepankowi trudności. Z powodzeniem jego odpowiedzi mieściły się w przedziale siedemdziesięciu jeden procent.
Nie podlega dyskusji, że wyniki licznych eksperymentów ze Stepankiem wykonanych przez wielu badaczy nie są dziełem przypadku. Co do tego świat naukowy jest zgodny. Jednak idąc dalej, należy się zastanowić, czy wyniki badań ze Stepankiem dadzą się jakoś wytłumaczyć w inny sposób niż działaniem paranormalnym. Może istnieje jakaś inna alternatywa. Może w takich przypadkach działa jakaś inna, dotąd nieznana siła, czy też może nawet i istota. Będąc totalnym przeciwnikiem zjawisk paranormalnych, pokusić się można o stwierdzenie, że teoretycznie jest to możliwe, że Stepanek i szesnastu badaczy, którzy uzyskali i opisali dowody na istnienie paranormalnych właściwości pewnych ludzi, byli zaangażowani w potężną konspirację w celu oszukania świata, a naukę wywieść w pole na manowce. No cóż, do takiego domniemania przy takich wynikach może dojść tylko cierpiący na paranoję szaleniec. Obliczenia trafnych odpowiedzi Stepanka w trakcie doświadczeń mówią same za siebie. dwadzieścia tysięcy do jednego, sto dwanaście bilionów do jednego, pięćset tysięcy do jednego, dziesięć milionów do jednego, tysiąc bilionów do jednego. To fenomenalne wyniki. Jednak te wyniki dla pewnych osób to za mało. I jak zawsze w takich przypadkach na łamach poczytnych naukowych gazet rozgorzała dyskusja na temat fenomenu Stepanka. Da się wyczuć, że istnieje jakaś bliżej nieokreślona grupa ludzi światłych lub takich udających, która nie lubi i wręcz nie dopuszcza do tego, aby obdarzyć uznaniem kogoś ze zdolnościami paranormalnymi. Gdy Pratt i inni badacze opublikowali swoje wnioski z eksperymentów i je opisali w Nature, podniosły się głosy krytyki pod przewodnictwem profesorów psychologii z uniwersytetów. Jednak ich krytyka zajęła zaledwie dwadzieścia dwie linijki. Zdrowy rozum nakazuje nam wnioskować, że człowiek, który przez dziesięć lat nieustannie odgaduje kolory na kartach, musi być kimś niezwykłym. Dla wielu ludzi taka perspektywa utrzymywania się jest wręcz przerażająca. Ale Stepanek lubił to, a jednocześnie nie miał dobrych wyników w innych dziedzinach badań zdolności paranormalnych. Zarówno formalne testy osobowości Stepanka, jak i opinie ludzi, którzy z nim pracowali i znali go, wskazują na bardzo istotną cechę jego psychiki. Stepanek był człowiekiem neurotycznym, który wręcz panicznie bał się przestrzegania zwyczajów i norm społecznych. Starał się kierować swoimi sprawami tak, aby w każdej chwili móc nad nimi zapanować. Pratt podkreślał punktualność Stepanka i jego bezwzględną obowiązkowość oraz solidność w wywiązywaniu się z zobowiązań. Większość psychiatrów dostrzegła u Stepanka cechy osobowości neurotycznej o skłonnościach asekuracyjnych, u podstaw której leżała potrzeba porządku, opanowania oraz przewidywania.
Próby z odgadywaniem kart były dla niego idealne, gdyż cechowały się prostotą czynności, podobieństwem oraz odbywające się w określonym miejscu i czasie. Jednak jest coś ważnego w zagadnieniach E S P i osobowości ludzkiej. Różne typy ludzi mogą preferować różne rodzaje testów. Dlatego dosyć łatwo jest pojąć, dlaczego akurat tego rodzaju eksperymenty, które znudziłyby nas już po pierwszym kwadransie, tak bardzo podobały się Pawlowi Stepankowi, który wciąż widnieje w Księdze Rekordów Guinnessa, gdzie ujęty jest mianem najlepszego medium.